Siemanko, dzisiaj bitwy KPZN 07E, ale gorący news, ponieważ Wargaming przeprasza za problemy z ostatnim warsztatem i jako rekompensatę daje 3 dni konta premium, 15 misji razy 5 exp za zwycięstwo i 5 uniwersalnych podręczników. Wystarczy zalogować się do gry od 22 lutego do 28 lutego i automatycznie to dostaniecie. Nieważne, czy byliście podczas warsztatu online, czy nie, czy braliście w tym udział, czy nie, każdy z graczy to dostaje. Czy taka reakcja Wargamingu jest słuszna? Wiadomo, lepszy ryc niż nic. Fajnie, że się zreflektowali, przeprosili, coś tam nam dali. Ale uważam, że podejście powinno być troszeczkę inne. Mam na myśli, no jest bardzo dużo graczy, którzy pompują mnóstwo pieniędzy w tę grę. Przykładowo, o, odstrzeliłem za zero, znaczy dostałem za zero, fajnie. Przykładowo grają cały rok, czekają na te eventy, korzystają z tego eventu i po raz pierwszy na przykład od 5 czy 6 warsztatów nie mogli kupić sobie swojego czołgu z unikalnym numerkiem, z unikalnym kamuflażem. Kamuflaż, trzeba przyznać, że zawsze jest bardzo fajny, taki wojskowy. Przeważnie mi się on bardzo podoba i pewnie w większości z gracz, a numerek, no to kwestia indywidualna. Moim zdaniem, znaczy ja nie przyciągam żadnej wagi do tego numerka, cały czas mam jakiś inny numerek i w sumie to nic nie daje, jedyne co wiem, to jest unikalny, nikt inny takiego nie ma, ale ja nawet nie pamiętam, nie mógłbym wam wymienić dwóch czołgów i jakie tam mam <laughs> numerki, bo szczerze mam to totalnie gdzieś. Nie wiem, czy jestem już za stary, czy o co chodzi, ale no jest to po prostu, bo jest i tyle. Ale kamuflaż jest ładny. I moim zdaniem podejście Wargamingu mogłoby być takie, że przykładowo osoby, które zakupiły DBV i nie zdążyły na styl przez problemy, powinny te osoby dostać nadal specjalny styl, na przykład z numerem 000. I takich numerów mogłoby być bardzo dużo, nikt wcześniej nie miał takiego numeru. I myślę, że Wargaming byłoby to w stanie jakoś zrobić. Byłoby w stanie dać każdemu ten styl na przykład, albo styl, widziałem jeszcze bardzo fajny, zamiast 000 napis sorry, przepraszam. To by było genialne, to byłby jedyny unikalny czołg, o którym można by było mówić, że ma taki napis, bo wtedy były problemy z serwerami. Może to nie jest do końca PR-owo jakieś świetne, ale każdy, myślę, że byłby zadowolony i byłby to tak zwany easter egg, że ten jeden czołg ma taką rzecz, bo Wargaming dało to jako rekompensatę. To by było bardzo unikalne i moim zdaniem to by było super podejście do tych graczy, którzy wydali mnóstwo zasobów, żeby kupić ten czołg, a nie zdążyli przez błąd gry, żeby zdobyć ten kamuflaż. Możecie mówić też, że jestem szalony, ale mi się wydaje, że z perspektywy Wargamingu nie byłoby takie złe, ponieważ no gracze, którzy kupują te czołgi, to jest najważniejsza pula graczy dla ekosystemu tej gry, no bo to są gracze, którzy grają latami, kupują na pewno dużo rzeczy albo non-stop grają, trzymają, że tak powiem, przez cały rok aktywność. Dla nich ten event jest skierowany, no i oni są powinni być dla nas, dla Wargamingu najważniejsi. Dajcie znać, jakie są wasze przemyślenia, czy tutaj fajny pomysł zasugerowałem i przekazałem wam, czy raczej macie kompletnie inne zdanie, ale myślę, że to by było po prostu bardzo ciekawe i unikalne i chyba każdy byłby z tego zadowolony. Nie wiem, na czym by Wargaming akurat straciło. Dobra, jest DBV. Czy on się cofnie? Nie cofnie się. Są niestety dwie artylerie. Rzuciła Westfield, DBV. Był wcelowany Maus. Oj, nasze 60 TP mocno przesadza. KPZ 07P to jest czołg z warsztatu. Można go nawet trochę określić niemieckim Chieftainem. Trochę, bo takie nie do końca. Przyjemne działo, dobra mobilność. Pancerz nie jest taki zły, ale okolice jarzma tu po lewej, po prawej, pod jarzmem, nad jarzmem, to są miejsca, gdzie KPZ można przebić, ale od razu też mówię, że to nie jest takie proste przebić tego KPZ, bo nawet na bliski dystans często te pociski latają w jarzmo działa i to jarzmo już odbija. Poza tym ten spychacz to jest pancerz warstwowy, nie da się tam go przebić z pocisków kumulacyjnych. Łatwo można go przebić tutaj od lewej i tu od prawej strony w te miejsce, ale to też są dosyć piksele i moje zdanie na temat tego KPZ jest takie, że po prostu jest to bardzo dobry czołg i ten czołg jest nawet wykorzystywany w bitwach klanowych, może na zbliżających się manewrach też gracze, znaczy klany będą z niego korzystać, myślę, że nawet na pewno. No i na ten moment też nie było żadnej innej opcji kupna tego czołgu, nie jest on nigdzie dostępny, tylko osoby, które skorzystały z warsztatu. Tu WZ wjechała w ogóle do środka, znowu dostałem od tej artylerii. Nieksot nie zbieraj, schowałem się za wrakiem. WZ nie trafiła we mnie. Super, tu zostaje Maus, 121B na plecach. Fajnie byłoby zagrać na tego Mausa, tylko że to nie będzie proste. Załadowałem złoto, 121B będzie mogło do mnie strzelać. No i 121B już mi dało ten strzał. Wychylam się na Mausa, przebijam go. Tylko niestety nie zdążyłem się cofnąć. No i mamy po bitwie, szkoda. Zaletą KPZ też są pociski odłamkowo burzące. Załadowałem, może złapię Batchata P. To jest ponad 100 penetracji, 110 z tego co pamiętam. I 512 w TVPK. Genialny strzał. Batchat P nie będzie wjeżdżać. Tu jest jeszcze lodówka. Z lewej strony teoretycznie jakby ktoś tam podjechał, mógłby do mnie strzelić. Nasz IS-7 zebrał. Ten DBV potężnie oberwał, ale jeszcze bardziej to Giesor w sumie, bo on wyparował dosłownie. DBV chyba będzie się wychylać. Oj, co jest za 700 do artylerii? Dostałem idealnie w pokrywę silnika. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale w to miejsce ja dostałem. Nawet nie wiem, jak to jest możliwe. Miałem tak chyba wieżę obróconą i gościu trafił w to miejsce. Niesamowity strzał. Jednak na tym środku to ja się boję wychylać. To jest jedna artyleria 9 tieru Batchatynkę, która nie robi uszkodzeń. Zadała mi 700. Spróbuję pomóc naszemu Batchatowi AP i Centurionowi. Tam mają Minotauro 60 TP plus czołgi z górki, na które trzeba uważać. Czy ktoś tu mógł podjechać na wprost? Nie, chyba nie do końca. O, jest 60 TP, ale ja mam spota i nic nie strzelę.
TPG jedzie głęboko. Nie zdążyłem tutaj oddać strzału, Minotauro już przejechało. Nie jest to ciekawa sytuacja. Minotauro jedzie. Będzie bokiem, dostało ode mnie raz, pięknie. Dobrze byłoby coś jeszcze dać tego Minotauro. Aha, on zdążył się obrócić i niestety nie przebiłem. To 60 TP trochę się tak dziwnie kręci. Dolna płyta Minotauro nie wchodzi. Co prawda Minotauro też się odbiło, więc nie ma takiej wielkiej tragedii, ale <laughs> ja też nie przebijam. Nawet nie mogę strzelać ze złota, z goldowej amunicji, bo tam są murki i przez murki pocisk kumulacyjny mój by nie przeleciał, ale i tak brakuje mi tej penetracji, żeby przebić Minotauro. To jest interesujące. Czy mogę pojechać po Minotauro i 60 TP? Nie do końca, ponieważ TVP tu się cofnie i z górki będzie mógł do nas strzelać. 60 TP strzeliło. Dobra, znowu kolejne podejście. W końcu coś weszło. O, Minotauro rozwalone. Trzeba też uważać na E75 i Kobrę, bo te czołgi mogą podjeżdżać. Kran nam przyjechał w ogóle wodą. On to 60 TP próbuje, ale nieskutecznie. Czy ja mogę jakoś się wcelować tego krana? Oj, oj, oj. Oj, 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 E75 nam pada. Ja tak myślałem, czy może jakoś dam radę strzelać w krana. On pokazuje głównie wieżę, ale dzięki temu też się obrócił bokiem do naszych. O, zobaczcie sami, że coraz więcej zbiera. To działo jest dosyć celne ogólnie na papierze. Ma też fajną stabilizację, moim zdaniem stabilizator nie jest potrzebny. Zamiast wenty można grać na luzie na przykład z turbosprężarką. Nie widzę w tym żadnego problemu, ale jakoś gram na tym zestawie. Pamiętam, że on na początku mi najlepiej siadł. E75 tu się utrzymało, bo ma wsparcie z tyłu. Natomiast nadal ten TVP od góry jest problematyczny. Dobrze byłoby go jakoś dobić, ale nie dam rady go dobić. O, nasze 7.5 w ogóle to wygrało starcie. No dobra, no to podjadę pod górkę. Może kobrę teraz zaświecę na 50 metrów. Te czołgi cały czas podjeżdżają, mimo że my mamy dużą przewagę. Mamy... O, widzicie, jest wutek. Teraz wutek po spocie coś. Nikt nie strzeli, ciekawe. Minusem jest kran, który może do mnie strzelać. Nikt mu nic nie zrobi. Oj, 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 DBV tu było. Nie widziałem. Dobra, powinni rozwalić tego krana. DBV jest na strzał. Okej, tu jest lodówka, na którą trzeba oczywiście uważać. Jedno wychylenie za głęboko może się skończyć tragicznie. Nie wiem, czy ta lodówka coś będzie kombinować. Trudna mapa się wylosowała, co by nie mówić. Nadal nie potrafię zrozumieć, dlaczego Wargaming zostawiło tę mapę na na przykład 8, 9, 10 tiery, bo widzicie, jak wygląda rozgrywka. 4 czołgi tu, 4 czołgi tu, ja pod górką, 7-5 pod górką i nie ma żadnych możliwości, bo nie mogę podjechać prawo, bo oni mają górkę, nie mogę przejechać lewo, bo oni mają górkę, nie mogę podjechać pod górkę, bo oni mają lewo. Taki schemat niestety, gdzie musicie stestować swoją cierpliwość i żyć oczywiście jak najdłużej.
No i to T10 mnie zaświeciło, ja też go zaświeciłem, ale dużo po asyście będzie tutaj wpadać. Niestety artyleria jest dla mnie problemem. Nie widzę go. Mam nadzieję, że on też mnie nie widzi. Niestety, ale jestem na strzał od tego DBV-a, więc muszę uważać. O, jest TVP. Czy mogę dobić TVPK? Okej, może go nie mogę dobić. Ale myślę, że jakbym podjechał, przyklejony do górki, to Kobra mi nic nie zrobi. Ja może dobiję TVPK, może coś zagram na tego WTK. Wszystkie inne czołgi są wykryte. O, teraz może złapię Kobrę. Złapałem. Mam Kobrę. To teraz pora na TVPK, ale jest jeszcze ten WTK. WTK strzelił. Jest TVPK. I cyk, TVPK złapany. No to jedziemy po WTK. WTK nie powinien mieć na strzał, ale czy mi się to opłaca zbierać? No tak nie za bardzo. Spróbuję się... O kurczę, dostałem przebicie. I to takie z zaskoczenia bardzo, bo chciałem się kątować, a niestety... Uff, A75 zdążyło. Została ta artyleria. Ja no, powinienem poczekać, żeby ta arta strzeliła. W ogóle jestem ciekaw, ile zrobiło nasze E75. Myślę, że on ma bardzo dobrą bitwę, bo też powinien dostać dużo po spocie. Dużo damage'a też zadał. Zobaczymy po bitwie oczywiście. Szukam te dziesiątki, jest to dziesiątka. Zdążyłem. Działo było w miarę, jakoś nie idealnie, ale skupione. Tutaj może być artyleria. A i gdybym to trafił, to by było świetne. Ale tak to artyleria mnie wykończyła. No i mamy trochę dwie przeciętne bitwy jak na tego KPZ-a. Skupmy się teraz na kolejnej. No to zaczynamy losowanie na ósme poziomy. Podjechałem od razu na prawo. Obiekt 277, obiekt 430 już są wykryte. To są dwa dziesiąte tiery, które mogłyby tu zagrać na tej flance. Na początek widzę, że Grom podjeżdża. Ciekawe, ciekawe. W sumie ja nie będę się wychylać. Ja chciałem być trochę elementem zaskoczenia. To znaczy mi jest bardzo na rękę, żeby oni pomyśleli, że nikogo tutaj nie ma i żeby oni zaczęli podjeżdżać. W momencie, jak będą tu na otwartym terenie, to wtedy ja zaczynam pracować. Wiem, że oni nie są w stanie się po mnie przejechać, dlatego że mają właśnie to 277 i 430U. Gdyby oni byli bez spota, to nie mógłbym ryzykować takim zagraniem. A tu zobaczcie, że mam T55A, Groma, KW4 KTTS mi pomoże, tylko kurczę, trochę się boję tego Groma, bo Grom może zrobić dużo. Conqueror na mnie jedzie. Oj, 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 oni chcą mnie utopić. Oni chcą mnie po prostu utopić. Nie mogłem strzelić. Przysięgam wam, że nie mogłem strzelić. Jak jesteście w wodzie, to nie zawsze możecie strzelić. No nie. Sklejka z Conquerorem, czy on to przebije? Grom po mnie jedzie po prostu.
Muszę jakoś odbić strzał od groma. Nie odbiję tego. Kurde! Jednak trzeba było być wychylonym i ich utrzymywać. No nie wierzyłem w to, że tak ładnie się zgrupują i wjadą, ale zrobili to. Zrobili to dobrze. Co by tu nie mówić, zagranie nie wyszło. Powinienem jednak być wychylonym i straszyć ich od tego podjazdu. Nie sądziłem, że aż trzy czołgi tak sobie wjadą, ale z biegiem czasu myślę, że to było dosyć oczywiste. W sensie zbyt ryzykowne po prostu i jak widzieliście, nieopłacalne akurat w tej sytuacji. Mamy ostatnią bitwę na Ruinbergu, więc pełne skupienie, bo ten czołg serio uważam, że jest fajny. Można nim, jak widzicie, posnajpić. Można też trochę poodbijać w niektórych sytuacjach, ale żaden czołg nie jest w stanie wygrać, jeżeli trójka na was wyjedzie. Nieważne jak dobry jest. Ale mamy ten ruin, oddałem dwa strzały na początek. Tu już się cofnę, bo chyba więcej nie będzie. Myślę nad tym, żeby pojechać sobie na G1, bo tu same czołgi, które pancerza nie mają i zrobię to na spokojnie. Już wiele razy złapałem się na tym, że przejechałem sobie tędy i zebrałem jakiś głupi strzał. Teraz boję się, że w sumie ktoś tutaj będzie. A myślę, że chyba nie będzie nikt wychylony. Dobra. Więc ja pojadę sobie dookoła, stracę na tym może 30 sekund, ale nie stracę tych punktów wytrzymałości, które są cholernie istotne, żeby potem robić lepsze wyniki. Patrzcie, jedziemy tu sobie dookoła. Trzeba sobie wszczepić trochę tej cierpliwości do tego wszystkiego. Nie zawsze jechać najkrótszą trasą, bo... O, ten DBV, który jedzie stąd, tak tutaj by do nas przejeżdżał, mógłby zebrać za 260 od Conquerora, tu może 60 TP by się wychylił idealnie i już on nie miałby tych punktów wytrzymałości. A teraz ja mam całkiem dobry pancerz. O, mam też Fosza, więc idealnie w ogóle w timing tu wjechałem. Najpierw strzelam do tego czołgu, tak żeby inne czołgi nie mogły do mnie strzelać i właśnie tym czołgiem jest Foch 155. Bo po co się wychylać pod te pozostałe pojazdy, jeżeli można skorzystać z darmowego strzału Fosza? Niestety, ale padł nam czołg i w sumie teraz spróbuję znowu się strzelić tego Fosza. Rykoszet. Szkoda. On ma chyba ostatni pocisk i cały czas myśli, jakby tu się pozbyć tego magazynka całego. No nie mogę podjechać, a już zdecydowanie chciałem wjechać do tego okna, żeby dać trochę wizji, bo my nie wiemy, co się dzieje. Oni mogą na coraz więcej sobie pozwalać, niestety. A ja nie wiem, co się dzieje z Foszem. Mamy tu same kartonowe czołgi. One nie mają pancerza, te czołgi nie mogą trzymać pozycji i przegrywamy 1-7. Druga strona nam padła. Dobra, ja spróbuję przejechać. Myślę, że Fosz nie zdąży, nie ma takiego refleksu. Jest ten Conqueror, ale ja tu nie przebiję. Mosiena też nie widzę. Fosz się cofnął. Spróbuję jednak tu bardziej od lewej. Arta znowu do mnie strzela. Te arty strzelają. Naprawdę dużo uszkodzeń zadają. Odbijam Conquerora, fajnie, ale jestem ogłuszony i to bardzo długo.
O, tu gdzieś przejeżdżało do 60 TP trafiło mnie we włas. No nie wiem, co to jest za odcinek, to jest chyba jakaś parodia odcinka. Powinien załadować złoto na Mojsiana. Trafiłem za bardzo w jarzmo. Niedobrze. Nie ma czasu też grać na spokojnie. Może te moje wymiany nie są idealne, ale ja zaraz zostanę w tej bitwie sam. Jest 2-9. Myślałem, że tutaj muszę próbować. Odbiłem Conquerora, ale... Dobija Szarfutura. Tu nie ma co zbierać zaraz. Może się cofnę do tych okienek. Posz chyba przeładował. Dobra. On znaczy nie trafił we mnie, ale 260 trafiło. No i to tyle, no. Najlepszy odcinek w historii to na pewno nie był. KPZ potrzebuje kolejnego, jakiegoś lepszego, bo to jest nieporozumienie. Ale nie będę nic wycinać. Trzymajcie się, miłego dnia, weekendu. To elo.